Kolejne zadanie, kolejny przykład do rozwiązania z logarytmów. Logarytm o podstawie dwa z liczby pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu. Ja może jeszcze przypomnę z własności potęg yy, pierwiastek n-tego stopnia z liczby a to jest a do potęgi jeden przez n. Czyli jak mamy na przykład pierwiastek z a, to będzie a do jednej drugiej. Pierwiastek zwykły kwadratowy to jest właśnie pierwiastek stopnia drugiego. Pierwiastek trzeciego stopnia z liczby a to jest a do jednej trzeciej. Pierwiastek czwartego stopnia, no to będzie analogicznie a do jednej czwartej. No i teraz, proszę Państwa, czyli zgodnie z tym, co sobie napisaliśmy, mój logarytm o podstawie dwa mogę zapisać jako szesnaście do jednej, jednej trzeciej. Tak, do jednej trzeciej. No i to się równa ile? dwa do której, proszę Państwa, potęgi da mi dwa do której potęgi da mi szesnaście i jedna trzecia. Powiedzmy, że no, nie jest to dla nas łatwe, a więc oznaczę sobie ten mój wynik jako x, a więc dwa do x, do potęgi x ma dać mi szesnaście do jednej trzeciej. Czyli mamy równanie wykładnicze, staramy się doprowadzić do tych samych podstaw, jeżeli chodzi o potęgę. Przypominam, że szesnaście no to jest co? dwa do czwartej, tak? Bo dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem razy dwa, szesnaście. Czyli moją szesnastkę mogę zapisać jako dwa do czwartej. To wszystko do jednej trzeciej. Przypominam, że potęgowanie potęgi to mnożymy sobie moje wykładniki, czyli cztery razy jedna trzecia, bo tu Państwo często macie z tym kłopot. No to co mnożymy? Liczbę razy licznik, mianownik bez zmian. Tu uważamy, bo tu często Państwo popełniacie błąd, czyli mój x to jest cztery trzecie. Czyli mój wynik to nic innego dwa, do której potęgi da mi szesnaście, jedna trzecia, dwa właśnie do potęgi cztery trzecie. I to jest mój wynik. Następny przypadek, logarytm o podstawie trzech i teraz mamy pierwiastek piątego stopnia z osiemdziesiąt jeden, czyli to wiedząc tak, tutaj y, z własności potęg osiemdziesiąt jeden można do, zapisać sobie jako y, osiemdziesiąt jeden do potęgi jedna piąta.
Ho, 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 ho. No i teraz tak. Znowu możemy mieć z tym kłopot, czyli nie wiemy, ile to jest. Niech to będzie x, czyli zgodnie z definicją logarytmu trzy do potęgi x ma mi dać osiemdziesiąt jeden do jednej piątej. Co to jest, proszę Państwa, osiemdziesiąt jeden? No bo mamy teraz równanie wykładnicze i musimy doprowadzić do potęg o tych samych podstawach. No trzy razy trzy, dziewięć, razy trzy, dwadzieścia siedem, razy trzy, osiemdziesiąt jeden. To nic innego jak trzy do czwartej, tak, moje osiemdziesiąt jeden, ale to jeszcze wszystko do jednej piątej. Przypominam, że znowu mamy tutaj yy, potęgowanie potęgi, a więc te moje liczby, wykładniki mnożymy, cztery piąte, cztery razy jedna piąta, tak, czyli liczba razy licznik, mianownik bez zmian, tak? No i mamy, czyli mój x to nic innego jak cztery piąte, czyli mój wynik cztery piąte, bo dwa, trzy właśnie do potęgi cztery piąte da mi w sumie pierwiastek piątego stopnia z osiemdziesiąt jeden. I jeszcze jedno wyrażenie, logarytm o podstawie jedna czwarta, pierwiastek siódmego stopnia z dwieście pięćdziesiąt sześć. No to zgodnie, analogicznie do tych poprzednich zadań, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt sześć do potęgi jedna siódma. Można, proszę Państwa, sobie dalej, można zrobić tak jak, no zróbmy tak, tak jak robiliśmy przed chwilą, a więc jedna, nie wiemy ile to jest, jedna czwarta do potęgi x da mi dwieście pięćdziesiąt sześć do jednej siódmej. Musimy doprowadzić do tych samych potęg, yy, o tej samej podstawie, tak? No i teraz tak, czy z czwóreczką coś zrobimy? Może jako cztery, tak? dwieście pięćdziesiąt sześć, no to będzie tak cztery razy cztery, szesnaście razy cztery, sześćdziesiąt cztery i razy cztery to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli cztery do czwartej. A tutaj, żebyśmy mieli czwóreczkę, no to z jednej czwartej, przypominam, możemy sobie zrobić cztery do potęgi minus pierwszej i do x to jest cztery do czwartej, tak, bo to jest to moje dwieście pięćdziesiąt sześć. Uwaga, musimy to wszystko dalej przepisać do jednej siódmej, czyli tutaj mamy potęgowanie potęgi i tu mamy potęgowanie potęgi. Przypominam, że tak jak przed chwilą, te wartości ze sobą Mnożymy cztery siódme, tak? cztery razy jeden przez siedem. Oj, przepraszam, bo tutaj ten minus jest niepotrzebny. No i cóż, minus x, minus x równa się, opuszczamy podstawy, cztery siódme, czyli x równa się minus cztery, tak? Yy, I, a więc ten mój logarytm, ja już to sobie usunę, to jest nic innego jak cztery siódme. I kolejny przykład, logarytm z dziesięciu tysięcy. Proszę Państwa, to jest logarytm dziesiętny. Ja przypominam, że jeżeli mamy w podstawie dziesięć, to wówczas tą dziesiątkę można sobie tak opuścić i mamy y, logarytm w tym przypadku z liczby b, y, wiedząc i pamiętając, że właśnie w podstawie tego logarytmu jest liczba dziesięć. Jeżeli komuś tak byłoby po prostu łatwiej, może sobie tamtą dziesiątkę, że tak powiem, dopisać na początku przynajmniej. No i teraz tak, moi drodzy, dziesięć do której potęgi da mi dziesięć tysięcy. No do której potęgi? Mamy cztery zera, a więc do potęgi czwartej, tak? Czyli mój wynik to nic innego jak cztery. Jeszcze jeden, moi drodzy, przykład. Logarytm o podstawie jedna dziesiąta z dziesięciu tysięcy. Ha, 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 ha. Czyli znowu mamy no, jedna dziesiąta, do której potęgi, niech to będzie mój znak, y, y, moja niewiadoma x, da mi tysiąc, tak? Czyli idziemy konsekwentnie tak jak poprzednio. Z jednej dziesiątej musimy sobie znowu doprowadzić o potęg do potęg, do potęg o tej samej podstawie. Jedna dziesiąta to nic innego jak dziesięć do minus pierwszej, czyli dziesięć do minus pierwszej, x równa się tysiąc, czyli dziesięć do minus x równa się tysiąc. Przypominam, że co? Tutaj jest potęgowanie potęgi, czyli mnożymy, czyli yy, mogłam już sobie zapisać, no tysiąc, moi drodzy, no to jest dziesięć do potęgi trzeciej, czyli minus x to się równa trzy, czyli x równa się minus trzy, minus trzy, oj, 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 czyli mój wynik mojego logarytmu, uwaga, bo to trzeba wrócić do zadania, mój wynik logarytmu to jest minus trzy. I takim sposobem rozwiązaliśmy całe zadanie szóste. Ja przypominam, żeby logarytmy tutaj rozwiązywać od początku, od tego podpunktu A, bo tam podawałam wzory.